Okej, a teraz słuchaj mnie uważnie. Teraz oddychasz głęboko i ci przychodzi do głowy ten moment krytyczny, kiedy umiera. Kiedy umierasz jako Salmone. Jak to było?
Kiedy umieram, umieram w dużym domu
Mhm. Umierasz w dużym domu.
w Wenecji
W Wenecji wtedy jesteś.
i widzę chłopca.
I widzisz chłopca. Okej.
Pietro.
Pietro.
To nie jest moje dziecko,
To nie jest twoje dziecko.
ale jest ważną osobą.
Jest?
Jest ważną dla mnie osobą.
Jest ważną dla ciebie osobą. Ile to dziecko ma lat?
Nie wiem.
Mhm.
Mniej niż 10.
Mniej niż 10. Ale nie wiesz, kim on jest dla ciebie?
Ma związek z kimś, kto dla mnie pracuje, to dziecko.
Mhm. Związek z kimś, co dla ciebie pracuje.
I chyba czuję się smutno, ale czuję się nie najgorzej.
Czujesz się smutny, ale nie najgorzej. Okej. A coś mówisz temu dziecku?
Tutti padre.
Tutti padre?
Widzę, ja coś zapisuję.
Aha, coś zapisujesz. Tutti padre, tak?
Nie, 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 to powiedziałem.
A. Aha.
Ale coś zapisuję.
I co to jest?
Che cielo duro.
Jak? Ke?
Che cielo duro.
Che ce lo duro. Che ce lo duro.
Morte.
Morte.
Che cielo duro.
Morte che ce lo duro.
Coś tam jeszcze jest, ale nie widzę tego. Tyle mi się udało. To jest ważne, żebym to zapisał.
Che ce lo duro e morte. Czyli co powiedziałeś?
Jeszcze jakieś słowo na F, ale
F.
mi się kojarzy coś jest ciężkie,
Ciężkie, tak?
ale tylko tyle.
Tylko tyle, ciężkie. Teraz słuchaj, che ce lo duro morte, co to znaczy?
Ma związek coś ze śmiercią.
Aha, to che ce lo duro morte to ma związek ze śmiercią.
Tak.
Aha. Ale nie wiesz dokładnie, co napisałeś tam.
Chyba, że coś śmierć.
Mhm.
Bo chodziło o moją śmierć.
Mhm. Chodziło o twoją śmierć.
Skoza?
Jak?
Skoza?
Skoza?
Jakoś inaczej się to pisze.
Mhm.
Słowo ravioli mi się kojarzy.
Ravioli. Okej. Co to jest?
Chyba to jest osoba.
Ravioli to jest osoba.
Tak.
Okej, ravioli osoba. I co ta osoba mówi?
A jej tu nie ma.
Jej tu nie ma. A kim dla ciebie był ravioli?
Ojca.
Ojcem. Aha, ojciec jest ravioli, tak?
To jest nazwisko.
To jest nazwisko ravioli?
Chyba tak.
Chyba tak, okej.
Una gentilezza.
Una gentilezza. Co to znaczy una gentilezza, wiesz?
Nie.
Mhm. A mówiłeś o Frosinone w poprzedniej hipnozie. Frosinone, byłeś tam?
Byłem.
Aha, co tam robiłeś w Frosinone?
Pomagałem sprzedać.
Aha, pomagałeś sprzedać?
Coś sprzedać komuś.
Pomagałeś coś sprzedać komuś.
Bo chodzi o Wojciecha.
O Wojciecha, tak.
Siedzę w barze.
Mhm.
Ja mam tak z 50 lat.
Mhm, masz 50 lat.
Jacyś mężczyźni grają jakąś grę związaną z monetą.
Mhm. Mhm. Gra związana z monetą.
Ja coś... Nie wiem właśnie, czy chcę zjeść, czy się napić. A to ma związek z winogronami.
Mhm. To ma związek...
Ten smak związany z wino albo winogronowy.
Mhm.
Bardzo lubię.
Winogrona, tak?
Tak, albo smak.
A jak się mówi winogrono po włosku, wiesz? Winogrono. Oddychasz głęboko, skoncentrujesz się, ci przyjdzie ta nazwa.
Grappo.
Grappo. Okej.
Coś takiego mi się kojarzy.
Grappo.
Una fortezza.
Una fortezza.
To wymawiam w kontekście tego miejsca, gdzie jest.
W tym Frosinone, tak?
Nie, nie jest ale Frosinone.
Aha, ta fortezza gdzie jest?
Siedzę w barze.
W barze. Okej.
Ale wychodzę stamtąd.
Mhm. Wychodzisz.
Chyba wtedy właśnie Wojciech proponuje mi pojechanie do Frosinone.
Mhm. I wtedy on ci proponuje wyjechanie do Frosinone.
Ja nie jestem przekonany,
Nie jesteś przekonany.
ale się zgadzam.
Mhm.
Jestem zły, bo byłem umówiony z kobietą.
Aha, jesteś zły, bo byłeś umówiony z kobietą, ale się zgadzasz, odmówiłeś spotkanie i jedziesz do Frosinone.
Tak.
Jakie to interesy we Frosinone?
Coś mam sprzedać.
Coś sprzedać. Nie wiesz co? Nie przychodzi ci do głowy, co to jest?
Chyba coś z transportem.
Transport. Aha.
Della Casa mi się kojarzy.
Della Cassa. Della Cassa, wiesz co to jest?
Nie ma coś w jakimś pomieszczeniu mi się kojarzy.
Pomieszczenie della Cassa, tak?
Tak.
I mam w głowie fuoco.
Mhm. Fuoco. Fuoco co to jest?
Nieprzyjemne coś.
Nieprzyjemne coś, fuoco.
Nie chcę o tym myśleć.
Nie chcesz o tym myśleć. Jest to traumatyczne, okej.
Nieprzyjemne. Sono già
Sono
già.
dziela.
Sono già.
Dziela.
Nie wiem, co to znaczy.
Aha. Sono dziela. Ale w jakim kontekście to mówisz, sono dziela?
Kiedy idę z Wojciechem.
Aha, kiedy idziesz z Wojciechem.
Koszty.
Mhm. Ty, a ten student, ten twój kolega z Polski, Wojciech, to wiesz, z jakiego miasta jest polskiego? Ci przychodzi do głowy jaka miejscowość Polski? Coś ci mówił na ten temat?
Mówił mi coś o morzu.
Morze. Aha. Morze.
Tam gdzie mieszka,
Mhm. Tam, gdzie mieszka?
jest plaża.
Plaża.
On jakoś inaczej na to mówił.
Aha, plaża. Ale jak inaczej?
Nie
W jakim sensie?
wiem właśnie. Ale wiem, że mówił coś, że miał sad kiedyś w Polsce. Ktoś z jego rodziny.
Aha, ktoś z rodziny Wojciecha miał sad w Polsce.
Mi się kojarzy, że on mnie Teraz mi się skojarzyło, że Wojciech, on ma taką ranę dużą.
Ranę ma dużą, tak?
Bliznę.
Blizna. Gdzie ona jest, ta blizna?
Na szyi.
Za szyi. Aha.
To chodzi o jego dzieciństwo, to sobie zrobił i mi opowiadał o tym.
Aha, zrobił sobie coś na szyi.
I kojarzy mi się słowo Scarangia.
Skar?
Scarangia.
Scaradża.
Coś takiego.
Scaradża. Scaradża. Okej. I tak mówi się na bliznę? Scaradża, czy to jest coś innego?
Nie wiem, ale to może być z tym związane.
Okej, to może być z tym związane.
Ale rozmawiamy o czymś. To pada. Aha. To jest... Chodzi o jakąś nazwę.
Mhm, chodzi o jakąś nazwę. PDF. Bene?
Benevento?
Benevento. Okej. Benevento. I co to Benevento? Co to? Co to jest?
Nie wiem.
Benevento. Nie wiesz, co to jest Benevento.
Ale nie jestem zainteresowany.
Aha. Czyli Wojciech powiedział Benevento, tak?
Tak, użył tego w zdaniu.
Użył tego w zdaniu. Benevento, a ty powiedziałeś, że nie jesteś zainteresowany Benevento. Okej.
I znowu pada słowo forteca.
I pada słowo fortezza.
Albo coś podobne.
Okej, albo coś w podobie.
Astori.
Astori.
I rozmawiałem o jakiejś sławnej osobie.
Mhm. O jakiejś sławnej osobie rozmawiacie.
Ale nie mogę sobie przypomnieć, jak się nazywa.
I nie możesz sobie przypomnieć, jak się nazywa. A ta sławna osoba to kim jest?
On coś maluje albo rzeźbi.
Aha, maluje albo rzeźbi.
Chyba podziwiają ludzie, bo się wyróżnia.
Podziwiają ludzie, bo się wyróżnia. I to jest sławna osoba. Okej. I on żyje w tamtych czasach.
Tak, jest dosyć młodą osobą.
Jest dość młodą osobą. A znasz, a jakieś, przychodzi ci do głowy jakieś jego dzieło? Tej osoby młodej?
Jakaś rzeźba
Rzeźba. Aha.
związana z religią.
Z religią związana rzeźba. Wiesz, jak się nazywa?
Coś na P.
P. P.
Nie wiem dalej.
A ta rzeźba jak się... Opisz tą rzeźbę, jak wygląda.
Jest z marmuru
Z marmuru, okej.
albo granitu.
Albo granitu.
Przedstawia jakąś osobę albo osoby,
Przedstawia osobę albo osoby.
ale nie widzę więcej.
Aha.
Takie słowo mi się kojarzy skalptory.
Jak?
Skalptory.
Skalptore. Okej.
Ale nie wiem też, co to znaczy.
Ale też nie wiesz, co to oznacza to skalptore. Okej.
A teraz... A ja wróciłem do domu.
Mhm. Wróciłeś do domu.
Dałem komuś pieniądze.
Mhm.
Nie wiem, czy jakie. Chyba dałem pieniądze dwóm kobietom.
Mhm.
Jedna by taka młodsza, a jedna trochę starsza od niej.
Mhm. Jedna młodsza, druga starsza od niej.
Chyba chodziło o seks.
Aha, chodziło o seks. Z tą młodą oczywiście.
Nie, z obiema.
Z obiema, okej. A teraz powiedz, w twoich czasach we Florencji czy tam we Włoszech, jak się moneta nazywała? Przychodzi ci to coś do głowy?
Przychodzi mi nazwa na S.
S. Nazwa na S.
Tak.
Okej.
I chyba to właśnie niedawno nawet mam wrażenie, jakby te monety tak... To były monety na pewno.
To były monety. A opisz te monety na S.
Były złote.
Były złote.
Albo brązowe, albo złote.
Mhm.
Na pewno nie były srebrne.
Na pewno nie były srebrne, brązowe albo złote.
I one chyba stosunkowo niedawno,
Mhm.
jeśli chodzi o historię, były.
Aha. Jakieś nowe po prostu wchodziły te monety, te E na S.
Ale nie wiem, czy mogło być nawet, że przed moim urodzeniem, ale niedawno.
Aha, niedawno przed twoim urodzeniem. I ci przychodzi jakaś dodatkowa nazwa S i dalej? Sk.
Dalej nie wiem.
Rozłóż głęboko, oddychasz, płuca coraz więcej tlenu i ci przyjdzie ta nazwa. Przecież wiele razy miałeś tą monetę w ręku jako Salmone. Sk. Ska. Sk.
Nie mogę.
Okej. A powiedz, czy w Wenecji i w Toskanii były te same monety? To samo używali te same monety, tak? Czy nie?
Nie wiem.
Nie wiesz tego. Okej.
Ale mam wrażenie, że mi się bardziej podobały i takie, które mniej.
Aha, masz wrażenie, że są monety, które się bardziej podobały mniej. I to są z tej samej walucie, czy to jest inna waluta, czy to sama jest waluta?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Ale ja chyba nie używałem innej waluty.
Aha.
Kojarzy mi się, że właśnie kiedyś mojemu ojcu płacił Francuz.
Aha, twojemu ojcu płacił Francuz.
Ale płacił też naszymi monetami.
Aha. Waszymi monetami płacił.
Chyba Kurczak to był.
Mhm, kurczak.
Mi się kojarzy, że został zabity później.
Kurczak został zabity. Aha.
I płakałem.
I płakałeś. Ale kurczak to kto to? Kurczak jako zwierzę czy ten Francuz?
Zwierzę.
Zwierzę. Aha.
A mi się teraz taka sytuacja przypomniała nieprzyjemna.
Aha, no. Jaka nieprzyjemna sytuacja ci się przypomniała?
Odore di Salmone.
Odore? Odore di Salmone.
To jest nieprzyjemne.
I to jest nieprzyjemne. Odore di Salmone.
Ja mam 11 lat.
Masz 11 lat. Aha. Masz 11 lat i odore di Salmone. Co to jest odore di Salmone?
Ktoś tak do mnie powiedział.
Aha, ktoś do ciebie tak powiedział. Odore di Salmone ci powiedział.
Grupa chłopaków.
Grupa chłopaków.
Chyba się śmieją.
Śmieją się z ciebie. Okej.
Ja się chyba ubrudziłem czymś.
Aha, ubrudziłeś się czymś.
Albo wpadłem do czegoś, jakiejś beczki, albo się przewróciła na mnie.
Okej. Wpadłeś do beczki, przewróciła się na ciebie. I ty się ubrudziłeś tym. I co to było?
Nie wiem, coś takiego ślizgłego.
A, obślizgłego coś.
Tak.